Biblijni nauczyciele nie byli w pełni świadomi trójwymiarowego i czterowymiarowego poziomu myślenia. Mieli jednak przeczucie ich istnienia i dlatego spersonifikowali te poziomy, chcąc wyjaśnić, że jedyną rzeczą, która okrada każdego z nas z bycia tym, kim mógłby być, to nawyk, przyzwyczajenie. Chociaż to nie jest regułą, każdy psycholog przyzna, że nawyk jest jedną z najbardziej hamującą siłą na świecie, która powstrzymuje realizację ambicji. Przyzwyczajenie czyni człowieka całkowicie ślepym na to, że mógłby żyć inaczej, stać się innym człowiekiem. Zacznij teraz mentalnie widzieć i czuć się takim, jakim chciałbyś być i delektuj się odczuwaniem tego przez cały dzień. Przeszukałem całą Biblię. Chciałem znaleźć interwał dłuższy niż trzy dni i nie znalazłem takiego. Zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Liczba trzy ma ważną symbolikę. Trójka symbolizuje Boga, świętość, sakrum, harmonię, rozwój, medytację, szczęście, świadomość, doskonałą harmonię, współpracę. Trójka to liczba wzrastania, wzmacniania ducha i kształtowania umysłu. Święta Trójca, Bóg pod trzema postaciami stanowiącymi doskonałą jednię. Trzy lata nauczał Jezus, po trzech dniach Jezus zmartwychwstał. Jakiekolwiek twierdzenie wypowiedziane trzykrotnie w czasach biblijnych dodawało mu wiarygodności, podkreślało jego wagę. Liczba trzy podkreśla jedność we wspólnocie, siłę charakteru i moc sprawczą. Gdybym mógł całkowicie nasycić mój umysł jednym uczuciem i zachowywać się tak, jakby marzenie, które wyzwala to uczucie, było już faktem, zapewniam, a nie znalazłem żadnego zaprzeczenia w piśmie, że nie potrzebuję niczego więcej niż trzydniowej kuracji. Wystarczy, że będę jej ściśle przestrzegał, a moje marzenie stanie się moją rzeczywistością. Ale muszę być szczery, jeśli zaniedbasz ją lub zmienisz w trakcie dnia, wydłużysz termin spełnienia. Zapytasz, ale jak mam rozpoznać ten przedział czasowy? Ty sam go ustalasz. Mamy dziś w naszym współczesnym świecie takie słówko, które wprowadza w błąd większość z nas. Dezorientowało także i mnie, dopóki nie zacząłem dociekać. To słowo to działanie, postępowanie, proces. Działanie jest najbardziej fundamentalną rzeczą na świecie i nie jest częścią atomu, tak jak elektron. Jest bardziej fundamentalne. Według fizyków jest czterowymiarową jednostką. Najbardziej fundamentalną rzeczą na świecie jest zatem działanie. Pytanie, czym jest działanie? Fizycy powiedzą, że jest to energia pomnożona przez czas. Energia pomnożona przez czas? A cóż to znaczy? Nie będzie reakcji na bodziec bez względu na intensywność bodźca, jeśli ten bodziec nie będzie trwał przez odpowiednio długi czas. Musi być zachowana minimalna wytrwałość na bodziec lub nie będzie w ogóle reakcji. Z drugiej strony nie ma reakcji na czas trwania bodźca, chyba że jest zachowany minimalny stopień jego intensywności.
Zatem najbardziej podstawową rzeczą na świecie jest działanie, czyli po prostu energia pomnożona przez czas. Biblia daje na to trzy dni. Jest to czas na odpowiedź w tym świecie. Gdybym teraz założył, że już jestem tym, kim chcę być, jeśli pozostanę wierny temu założeniu, zachowując się tak, jakbym już takim był, najdłuższy czas trwania realizacji wyniesie trzy dni. Jeśli dzisiaj czegoś naprawdę pragniesz na tym świecie, to doświadczaj wyobraźni tego, czego byś doświadczył fizycznie, gdybyś już zrealizował swój cel. Zatkaj swoje uszy i zamknij oczy na wszystko, co zaprzecza rzeczywistości twojego założenia. Celem tych lekcji jest przypomnienie tobie prawa istnienia, prawa świadomości. Ty jesteś tym prawem. Byłeś tylko nieświadomy jego działania. Nakarmiłeś i zachowałeś przy życiu rzeczy, których nie chciałeś wyrażać na tym świecie. Innymi słowy, przywołałeś do swojego życia okoliczności, które sobie uświadomiłeś w taki sposób, w jaki je oceniłeś zgodnie ze swoim stanem mentalnym i przyzwyczajeniem. Podejmij wyzwanie i przetestuj tę filozofię. Jeśli nie zadziała, nie powinieneś traktować jej jako pocieszyciela. Jeśli okaże się całkowicie nieprawdziwa, odrzuć ją. Ja wiem, że jest prawdziwa, ale ty nie dowiesz się tego, dopóki jej nie wypróbujesz. Odważ się być odważnym. Wystarczy przetestować swój stan wiedzy i przekonań. Powtarzasz, wiem, to może działać w inny sposób niż teraz uważam, ale ja nie mam ochoty sprawdzać tego. Chociaż jeszcze prawa nie sprawdziłem, to już je obaliłem i nadal mogę się pocieszać, że to bzdura, że to nie działa, albo działa tylko u paru osób. Więc nie ja jestem winny swoich bolączek. Nie oszukuj się i nie myśl ani przez sekundę, że jesteś taki bystry. Udowodnij lub obal to prawo. Wiem, że jeśli spróbujesz je obalić, udowodnisz jego prawdziwość, stając się żywym przykładem tego, że to, w co wierzę i czego nauczam, staje się o wiele bardziej wartościowe, gdyż sprawia, że kolejnej osobie przynosi szczęście. Zamienia smutek w radość, poprawia jakość życia, zamiast rozczarowania, co przekreślałoby wartość tych nauk. Mam nadzieję, że jednak odważysz się przetestować je. Jeszcze raz krótko wyjaśnię techniki pomagające zastosować prawo. Musisz dokładnie wiedzieć, czego chcesz. Jeśli tego jeszcze nie wiesz, jutro nadal będziesz tego samego pragnąć. Nic się nie zmieni w twoim życiu, pragnienie pozostanie pragnienie, zamiast twoją rzeczywistością. Skoro już dokładnie wiesz, czego chcesz, skonstruuj w swoim umyśle jedno proste zdarzenie, które będzie dowodem spełnionego pragnienia. Wydarzenie, którym to ty kierujesz. Zamiast biernie przyglądać się sobie tak, jakbyś oglądał siebie w telewizji, stań się aktorem we własnym spektaklu, który coś robi, który decyduje.
Ogranicz wydarzenie do jednej sytuacji. Jeśli zamierzasz uścisnąć dłoń, ponieważ to właśnie oznacza spełnione pragnienie, rób to i tylko to. Nie podawaj ręki, a potem nie wędruj wyobraźni na kolację lub w inne miejsce. Ogranicz swoje działanie do zwykłego potrząsania ręką i rób to w kółko, aż poczujesz fizycznie ten uścisk dłoni i odmianę w rzeczywistości. Jeśli podejrzewasz, że nie będziesz w stanie pozostać skoncentrowany na tym działaniu, zdefiniuj swój cel, a następnie skondensuj założenie do jednego krótkiego zdania, które oznaczać będzie spełnienie Twojego pragnienia. Czyż to nie jest wspaniale? Ale wzbudź w sobie wdzięczność, jak gdyby ktoś przyczynił się do przeniesienia Twojego pragnienia do rzeczywistości, mówiąc temu komuś dziękuję. I powtarzaj to z uczuciem w kółko jak mantrę, aż Twój umysł zostanie zdominowany przez to odczucie wdzięczności.